Dzisiaj będzie pojedynek na podnoszącej się lawie. Cześć, lubisz tańsze gry? No to zajrzyj do pierwszej linijki opisu, a także użyj kodu cyfer, a będziesz miał 3% zwrotu. Także słuchajcie, dzień dobry, z tej strony Cyfer, ze mną jest dzisiaj Lia i...
No byś mnie zrzucił do lawy, czy ty jesteś normalny?
<laughs> Także słuchajcie, zaczynamy.
Zobacz, jaka tu dziura jest.
Ja wiem, jaka tam jest. Lawa się podnosi i mamy generalnie 10-15 minut jakoś na zbudowanie z jakichkolwiek tutaj skybase'ów.
No.
Dzisiaj będzie pojedynek, czyli dzisiaj moim zadaniem będzie, kiedy lawa będzie na optymalnie wysokim poziomie, czyli gdzieś tu na poziomie tych drzew, zadaniem moim będzie zrzucenie Liaja do lawy, a jego zadaniem będzie mnie zrzucenie do lawy, także mamy ciekawy dzisiaj, prawda, pojedynek. Uznałem, że zrobimy sobie taki sorting.
Oczywiście ja nie wygram.
Oczywiście zapraszam na kanał Liaja, do karty, moi drodzy, bardzo serdecznie, a także na kanał...
Nie wchodźcie, tam nic ciekawego nie ma.
A także na kanał Zetiego, który dla nas zedytował zagraniczny datapack, żeby tu można było tak sobie pograć, bo to jest generalnie, wiesz co, to jest datapack chyba Setblinga, jeśli dobrze pamiętam, który przerobiliśmy po prostu, że zamiast wody jest lawa i inne napisy są, także to jest edytowany datapack, jakby ktoś się ciekawił.
Ty, a jak z jedzeniem?
No musisz sobie zdobyć, panie, no. <laughs> O panie, normalnie powiem ci, że szukam jakiś, mam jednego kurczaka, także no super sobie podjem na pewno.
Ocie, panie kochany. Ja jedną krowę zabiłem i to jest wszystko. A ta lawa za ile będzie tutaj jakby?
No jakoś 10-15 minut, co 5 minut podnosi się o 10 poziomów. Więc tam masz pogląd.
Aha.
Jest jakoś na 30 poziomie, coś takiego w tym momencie.
I nagle będzie takie surprise!
Więc dobra. Surprise! Chyba popływać chciałeś. To może zrobimy sobie jeszcze game rule keep inventory. Tak przy okazji. <laughs> Dobra, mamy game rule keep inventory.
Tak, jestem za, jak najbardziej.
O łapkach w górę przypominam. To znaczy nie powinno się przypominać o łapkach w górę, ale ja wam przypominam, bo fajnie by było dużo łapków tutaj dostać.
17,5 tysiąca łapek w górę ma tu być.
<laughs> No i już macie normalnie narzucone, no.
<laughs>
No i widzicie, już nie ma, to nie macie po prostu słowa.
Nie dacie rady. <laughs>
Nie macie psychy dobić tyle łapek. No i już i teraz takie będzie. My nie damy? Andrzej, potrzymaj, potrzymaj mi łapkę w górę. <laughs> Normalnie.
Dobra, tu widzę wszystko, bariery są. A jakoś mamy się zabudowywać jakoś super daleko od siebie, czy jakoś blisko, czy...
W sensie tak nie jakoś mega daleko, ale nie tak, że stoimy obok siebie, że będzie pac, spadaj, nie? Tylko po prostu, wiesz, zbierzemy bloki i jak już wszystko ogarniemy tak, żeby się mniej więcej widzieć, żeby nie było to takie, wiesz, że och, ach, ech, siema, stoisz 15 kratek ode mnie i ojej, walka, lawa się podniosła, oho.
Dobra. Dobra. The lava rises, kuwa! Nie!
Lava rises, dobra, czyli w 7 minucie się podniesie o kolejny poziom. Tylko teraz trzeba tam na dół pójść sprawdzić, bo tam specjalnie dół zrobiłem, żeby można było mieć pogląd, ile to się podnosi. Także muszę sobie tutaj pozbierać.
Ja słyszę lawę gdzieś tutaj, jak ja kopię sobie trochę wungla, ale...
I mam nadzieję, że wam się spodoba w ogóle taka odmiana poprzedniego filmu, bo starałem się jakoś tutaj jeszcze wykorzystać ten motyw, ale troszeczkę inaczej. To jest trochę inny motyw niż ostatnio, bo ostatnio po prostu lawa się podnosiła i trzeba było bazę zbudować, a dzisiaj będziemy się pojedynkować. Więc jeśli macie w ogóle jakieś ciekawe pomysły co do zastosowania jeszcze takich datapaków, jeszcze na jakieś datapaki inne, tak szybko bardzo gadam, prawie że rapuję, to możecie napisać w komentarzu, będzie mi na pewno miło i jak w ogóle będzie dużo komentarzy. No i wiecie, ten taki hashtag mój Zetiego możecie napisać w komentarzu, bo to dosyć ważna sprawa. Czekajcie, cape'a mam wyłączonego. Dobra, muszę sobie włączyć cape'a. Tu jest cape, dobra, cyk.
<laughs>
Dobra, teraz ja cię muszę w ogóle zlokalizować, bo ja cię w ogóle nie widzę.
Ja jestem sobie w takim fajnym miejscu, powiem ci, i z drewno zbieram sobie. Jeszcze dyrta by się przydało pozbierać w sumie, jak sobie tak myślę. Bo można by sadzonki na przykład sadzić, wiesz? Jakby nam to dłużej zeszło, no to kurczę, skyblock pełną parą. Tylko problem jest z tym, że ta lawa się podnosi cały czas.
No właśnie, więc...
Ona nie ma limitu.
Wydaje mi się, że nie będziemy mieć tyle czasu, żeby sobie zabudować super bazę, wiesz.
No ja myślę, nie? Super baza, taki build battle, kurczę, gdzie lawa się podnosi i musisz budować na tyle szybko, zanim ci budowlę zaleje. O Jezus. Dobra, czekaj, tu cyk i tutaj, no daj mi się łosoś, no chodź tutaj, ja lubię łososie. Łososi, alright. Dobra, tutaj sobie walnę tak. Będę miał jedzonka troszeczkę chociaż zapasu. A jedzonko to coś na pewno nam się przyda.
Ja domyślnie wchodzę jak najwyżej.
Domyślnie, ale to wiesz co, na razie nie ma co panikować.
Wiem, ale ja już mam panikę, bo wiem, że ta lawa gdzieś pod nami jest.
Ale wiesz co, ja zawsze miałem taki problem, jak chodzi na przykład z Hugo były te kiedyś tam, wiecie, Hugo, takie stare gierki na telefonie, jak tam się lawa podnosiła.
I to nie... No, no.
Ja nigdy nie lubię gier na czas po prostu, gdzie coś się podnosi, nie?
Ja też, strasznie, strasznie.
Mnie to stresuje od razu.
Ja momentalnie wtedy nie myślę racjonalnie po prostu i robię wszystko tak na tempa, a to nie jest dobre generalnie, nie?
Nie, to trzeba powoli przemyśleć całą sprawę. Dobra, o, to mi się może przydać. O, jeszcze lepiej wypadło mi od razu. <laughs> Ho, ho, ho. Teraz tylko jakieś żelazo zlokalizować. I już, panie, normalnie. I myk, myk.
Ty żelaza szukasz? Kurde, czekaj, to ja cały czas budulce, ocie panie.
Ty cały czas budulca. Ja, kurczę, stary się właśnie tutaj w dozbrojenie jakieś, kurczę, postanowiłem pójść.
Oż ty w mordę, to nie, to ja nie wiem, to ja uhuhu, jak tu żadnej jaskini.
Więc dobra. Żadnej jaskini, żadnego tego. Ale widzę, tu ktoś robił sobie zejście jakieś. Oho. Dobra, chyba wykorzystam.
Bo tam wungiel.
Wungiel.
<laughs>
Dobra, to ja biorę sobie tego wungla. Przyda mi się <laughs> akurat.
Pa, widzisz, specjalnie ci zostawiłem.
Dziękuję normalnie, słuchaj. No normalnie mi się tutaj przyda i to bardzo powiem ci. Dobra, trochę cobblestone'a by się przydało pozbierać. Bo wydaje mi się, że to dobry budulec będzie. I może żelazo jakieś, kurczę, uda mi się namierzyć. Chociaż, no chociaż nie wiem. Czekaj, tego sticka nie chcę zużywać, bo to jest knockback 2 nasz. Tu sobie wezmę pochodnie w drugą rękę, mam Optifine'a, więc będę miał jasno przy okazji. Tylko muszę uważać, wiesz co, przy schodzeniu po żelazo akurat. To jest najlepszy motyw, nie? Że możesz sobie coś...
No ja mówię, ja słyszałem tam lawę gdzieś niedaleko, więc to jest, wiesz.
W sensie ona ma dźwięk taki, wiesz co, automatycznie, że słychać ją tak właśnie.
Aha, dobra.
Ale jeszcze 2 minuty, zanim się podniesie o kolejny poziom, także mogę zejść sobie gdzieś tutaj niżej. No i najwyżej się spalę w lawie, no.
Czekaj, bo ona startuje z bedrocka, tak?
Zerowego. Tak, z bedrocka, ale ja poczekałem trochę, żeby to nie było takie, bo generalnie normalna, surowa, powiedzmy, wersja tego trwałaby około 40 minut, żeby od bedrocka do góry przeszło.
Okej.
No i już taki odcinek mam, więc postanowiłem poczekać sobie 15-20 minut, żeby ta lawa, wiecie co, była na jakimś takim optymalnym poziomie, żeby można było rozpocząć nie jak totalna klucha, że siema, mamy w sumie dużo czasu, jest jeszcze portal walny, smoka pokonam, kurczę, <laughs> serię zrobię 10-odcinkową i dopiero lawa przyjdzie.
Mhm.
Ja się zaczynam martwić.
Martwisz się? Ja w ogóle, wiesz, ja mam już żelazo na przykład. Przepalam żelazo, jeszcze chyba noc się zaczęła. Oh shit.
Fajnie. No właśnie się zaczęła i ja tu jestem, Kuba, na dworze i zaraz mnie potwory dojadą i skończę Eldorado.
<laughs> Eldorado. Jak Eldorado. Dobra, wezmę sobie tutaj, cyk.
Ostrzeż ty!
I mam jeszcze na bucketa. <laughs> Taki ze mnie szczwany gnojec jest.
Nie no to bardzo złe, bardzo złe.
Dobra, se muszę tu zrobić.
Ja się boję. Creeper, nie podchodź do mnie, proszę ja ciebie. Nie, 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 zostaw!
<laughs> O tak.
Zostaw, nie wolno!
O tak, dobrze, bardzo dobrze tam się dzieje. O tak, moi drodzy. <laughs> O nie.
On mi śle życie, halo, ja się nie bawię tak.
Czemu się tak nie bawisz?
Bo ja się boję. No nie, no to jest, nie, no za dużo mobów tu jest, ej. Ja mam pecha do jaskini, zawsze jak jakieś te grało się, te całe bingo, stringo, to ja kurde nigdy nie mogłem normalnej jaskini znaleźć, żelaza kurde znaleźć ani nic. Nie, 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 nie.
Pierdzisz trochę, LJ-u, pierdzisz trochę. <laughs>
Przepraszam, ale to tak, nie no lawa, no najlepiej, kurna, jeszcze co?
O, Lava Rises. O, widzę ten nick czyjś. Widzę jakieś LIAPL tam gdzieś w niedaleko. Dobra, czekajcie, sprawdzę w ogóle, jak tu moja jaskinia. Oho, oho, dobra, wiesz co? Za 5 minut będzie gorąco, że tak powiem.
Super! Ja nie mam żadnego żelaza ani nic, także wywalone totalnie w ogóle. Zdam się na swój skill po prostu i tyle.
Tak, dobra. O Jezus, ile potworów. O, ciap, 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 ciap. Dobra, muszę przejść tutaj.
Na, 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 na. O, a tu też jest lawa, tylko na powierzchni akurat.
Dobra. Ale to tamta to taka normalna była, wiesz?
<laughs>
To nie tak jest.
Tak, tak, tak. Dobra, ja se tu wbiłem gdzieś w górę, nie wiem gdzie jestem, ale jestem gdzieś na górze i
Ta góra będzie dobra, wiesz co? Bo ona się najpóźniej zanurzy generalnie w lawie. Bo już za poziom generalnie to, co woda, zamieni się w lawę.
tak.
W sensie zostanie... Bo jakby to nadmienia tylko puste przestrzenie, nie? To nie zamienia bloków w lawę, tylko zamienia puste przestrzenie w lawę. Z takiej informacji dla ciebie, żebyś wiedział. O, jeszcze mogę sobie łopatę w ogóle zrobić, super. Ała, szkielet. Dobra, muszę zrobić sobie łopatę, bo będę mógł sobie więcej dyrta nakopać wtedy. No, a jak kto ma dyrta, ten ma władzę, że tak powiem. Ten ma władzie. Więc dobra, muszę przejść gdzieś tutaj, żeby tych potworów nie było. A może podpalę jakieś drzewka, żeby było śmieszniej. <laughs> Niech się nam tutaj pali las, co? Będzie fajnie, będzie mniej miejsca do uciekania.
Cyfer!
Co?
Spójrz w górę!
<laughs> Ten już tam.
Ej!
O, dobra, dobra, nie, coś fajnego zobaczyłem właśnie, wiesz, to buduj się. O! Shit!
Co się? Co się?
Ogórek. Ogór mnie wybuchł.
A, okej.
Chłopie wie, to taki, bo za słabo zamarynowany był, czy coś takiego z rodzaju i wiesz. Jedzonko, tu mam jedzonko. No to ja nie, zobacz, ja totalnie brak panika w tym momencie jestem, nie?
Ja już panikuję, ja uciekam jak najdalej się da.
Także czekaj, ja tam przyjdę do ciebie, Li. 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 Li.
Ale by beka była, jakbym teraz miskliknął jakiś guzik i bym spadł.
Tak, to byłby fail roku, wiesz? Bo ja bym ci włączył efekt lewitacji w tym momencie. O, creeper, creeper, pal gumę, pal gumę, pal gumę.
Nie.
Spierdzielej. Spierdzielej.
Czekaj, ile była maksymalna wysokość? 256, nie?
256, no.
No i elo, to ja na 256 idę. O, i ja se tu zrobię bazę.
Dobra, czekaj, ta, czekaj, ta.
<laughs>
Ja se muszę podpalić te potwory, bo mnie tutaj strasznie... No na gwałt normalnie panie atakują, nie? Ja sobie tutaj zejdę. Ja się nie spieszę, panie. Ja mam, wiesz co, ja już tu mógłbym normalnie skyblocka zbudować u góry, nie? Ohoho, creeper!
No to ja właśnie buduję skyblocka.
Skyblock. Ljay, kiedy skyblock? <laughs> No teraz.
Nie wiem! Nie ma!
No teraz, kurde. Teraz jest skyblock, nie?
A no dobra, to może być i teraz. Ale nie, najbardziej mnie rozwala, jak się pytałem, kiedy Minecraft, jak kurde codziennie jest odcinek i marudzą, że nie ma.
Dobra, czekaj. Codziennie odcinki. Albo masz mówione, że codziennie około godziny 15 odcinek, jak u mnie. Cyfer, kiedy kolejny odcinek? Znaczy obecnie to u mnie działa hashtag i to jest taki mem, wiesz, kiedy surowce.
<laughs>
Bo mamy tą mapę z surowcami z owiec, wiesz, i surowce, nie? <laughs> Hehe, takie zabawne to jest, bo wiecie, bo sur i owce i w ogóle, <laughs> że tak powiem. Dobra, zaraz będziemy obserwować, jak się lawa podnosi. Bo to będzie bardzo ekscytujące, bo w sumie zaraz lawa będzie na widocznym poziomie i w sumie możemy...
Wiesz co, zrozumiałem, że popełniłem pewien błąd.
Zabrać za mało rzeczy.
Nie, biłem się za wysoko trochę i nie wiem, jak stąd zejść.
Na środku masz przecież ten, możesz sobie skopać, wiesz, i trochę tego. Co ja ci podpowiadam zresztą?
No mogę, mogę. Ale wiesz, ale no trochę mi to zajmie. Ewentualnie może zrobię se rampę do... Kurde, mogłem się nad wodą budować, bym se zeskoczył do wody. A nie, bo potem się nie wbił na górę.
Ja mam sposób, jak się do ciebie wbić.
Przynajmniej jedzenia trochę mam, także z głodu nie umrę, o tyle dobrze.
Ja też mam jedzonka, ale czekam, wiesz co, jak lawa będzie na optymalnym poziomie. Mówię, lawa musi się jeszcze z 1-2 poziomy podnieść, czyli tak jeszcze z 50 minut i wtedy możemy rozpocząć nasz pojedynek mistrzów, że tak powiem.
To co ja będę przez 10 minut? <laughs>
Ja nie wiem.
To ja już na górze, dobra. Ja se coś tu porobię, bazę se, domek se zbuduję, drewna mam dużo.
Na maksymalnej kratce może być problem, wiesz? <laughs> Dobra, zaraz powinno się podnieść.
Nie no, nie jestem na maksymalnej, jestem na 250, se wbiłem tak, żeby mieć parę kratek, wiesz, różnicy.
Czaję, czaję. Dobra, ja sobie tu wejdę na drzewo i z tego drzewa obserwuję.
Kreatywność przede wszystkim, nieważne czy jesteś kurna w świecie, gdzie się lawa podnosi, domek musi być, pamiętaj.
Dobra, czekaj, ja sobie patrzę, bo za kilka sekund powinna się lawa podnieść. O, dwa etki akurat pod drzewem se siedzą, więc powinny się spalić. Wydaje mi się, że to już jest poziom, na którym ta trawa zostanie pochłonięta przez lawę, wiecie?
Także dwa poziomy. O, Lava Rises. Tak! Jezus, jak to świetnie wygląda!
Ua! <laughs> Tak widzę.
Widzisz to?
I to jest straszne. Dostałem takiego laga nagle, nie? I takie, co się dzieje?
Ej, to jest piękne i te drzewa wszystkie palące się. Ja jestem chyba jakimś rodzajem sadysty, wiesz, jak patrzę na to i to mi przyjemność sprawia. Dobra, no to co, zaczynamy już walkę?
Znaczy ładnie to wygląda, nie? Ładnie to wygląda, bardzo ładnie.
A ja zleję wodę.
Tym, tym, tym.
<laughs> Z dupy dym.
Tym, tym, tym.
Dobra, to chyba zaczynamy walkę, co, Liaju?
Dawaj, ja zapraszam, ja jestem gotowy, tak, tylko zapraszam, musisz wbić tutaj trochę, masz do wbijania, także...
Znaczy, to spoko, nie, tam żaden problem.
Ja już surowce mam skończone, <laughs> także... Nie, no jeszcze trochę deseczek będę miał, halo, co to mnie tu...
Już idę do ciebie.
Nie, bo lagi mam, nie mogę sobie desek zrobić, halo.
To nie ja.
Halo. Jak ja mam? Mam zasięg? Mam zasięg. Proszę mi deski zrobić. Czemu desek nie mogę robić? Ty, nie mogę desek robić.
A co za blok wkładasz?
What?
<laughs> Na pewno dobry?
No drewno.
I co jest?
Plus log.
<laughs>
Nie mogę desek zrobić, ej.
Co jest grane, co?
No poważnie ci mówię.
O ja, ale ty widzisz, jak ten świat się pali? O kurde.
Ej, kobla też postawiłem, zniszczyłem i mi nie wypadł. What? A, teraz deski. Co jest? Co to? What? A, no i super.
O, left the game. Halo, co się działo?
<laughs> Wywaliło mnie, dobra, czekaj. Próbuję jeszcze raz bić. Nie wiem, wywaliło mnie. Ja jestem złym youtuberem.
O, jesteś.
O, tak.
Dobra.
Znaczy jeszcze mnie nie ma, jeszcze mam niebo. Dobra, teraz się wgra... Ty, jest w ogóle dzień?
Nie.
U mnie była noc.
No jest noc.
O, teraz jest noc, dobra. Jezu, jak mi... Ja, to chyba mi ten, za bardzo laguje mi tu wszystko w ogóle, bo tu się... O, dobra, teraz przynajmniej deski mogę robić. Dobrze, dobrze, o tyle dobrze, okej, dobra. No to co tam, jedzenie mam.
Ja idę po ciebie. <laughs>
A gdzie ty, gdzie ty, gdzie?
Ja na dole jestem. <laughs> Mam najlepszą metodę podbudowywania się do góry. <laughs> Aaaa!
A, takie rzeczy, ożeż ty.
Takie jaja jak berety.
Kurde, ja tu jedzenie muszę sobie przepalić w ogóle, panie kochany.
Ja idę i cię do lawy zrzucę.
Nie, nie możesz mnie zrzucić do lawy.
Czemu nie mogę cię zrzucić do lawy?
Bo nie.
Bo ustawa tego nie przewiduje.
Bo to łamie moje prawa, hopi.
Konwencję, kurde, genewską, nie? <laughs> A ja mam lepszy pomysł, jak cię tutaj <laughs> XD. Dobra, miłej zabawy życzę LJ-u.
Co ty mnie tu?
A nieważne. <laughs>
Podpaliłeś mnie jak nic. Wiedziałem, dlatego tu jest cobblestone.
Ej.
Jezus Maria, coś dupło.
O, ja słyszałem to nawet.
Dobra, czekaj, ja sobie też zrobię tutaj skyblock, wiesz, w sumie. Zaraz będzie kolejny poziom lawy. O, żeś ty widzisz.
Bożeż ty, kurwa.
O ja, niech to się pali, tak? Dobrze, dobrze. Ale faktycznie, kurczę, jakbyś całą bazę miał z drewna, to byłoby fajnie.
Nie, nie jestem aż tak głupi. Jak się podbudowałem drewno, to sobie myślę, dobrze, że mam trochę kobla, nie?
<laughs> Szkoda, że masz trochę kobla. Dla mnie to, wiesz co, jakbyś wszystko z drewna zbudował, <laughs> generalnie byłoby idealnie, nie? Wyobraź sobie, tam stoisz i tak powoli płomienie idą do góry, klocek po klocku. Czaisz to?
Nie.
Dobra, czekaj, muszę tu zrobić sobie w ten sposób, żeby było bardziej łopi. Hopy, ja ci powiem, że robię tutaj schody opi. A może zrobię sobie tak na przykład o. A ktoś mi tu z drabinkami coś kombinuje. <laughs> Tać, tać!
<laughs>
Pryć, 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 pryć!
Czekaj, ja tu kombinuję. To jest misja życiowa.
Pryć!
Tylko ja nigdy tyle shifta nie, żebym nie nawciskał chyba jeszcze.
Ja nie wiem, kurczę. O Jezu, ale jak ty to robisz w ogóle? <laughs> Misja ratunkowa.
<laughs>
Wiesz, taki helikopter i linę spuszczają.
Full focus, chłopie. Ty, bo ja już drabinek nie mam, kurwa. Dobra, nie, idę do góry.
A idę, albo nie idę.
Zapraszam na górę.
Już idę, idę, idę.
<laughs>
No idę. Pimpuś.
Chodź.
Pimpek już idę.
Bo ja jestem na przegranej pozycji, bo ja nawet zbroję. Czekaj, jak ty masz zbroję? Pokaż mnie to, gdzie ty tam?
Ja mam zbroję?
Ocie, ty.
Aaaa!
Aaaa!
Water bucket challenge!
<laughs> Ło, lecę!
<laughs>
<laughs> Zginąłem jako drugi, czyli wygrałem?
No nie, LJ wygrał. <laughs> Faktycznie, ale teraz patrz, jak się lawa podniesie.
<laughs>
To jest piękne teraz. Jak zaraz...
Czyli teraz giniemy. Ty, a ja straciłem przedmioty. <laughs> Dobra, nie masz. O nie, mam, dobra.
Jak strać...
Nie, to miałem laga znowu, wiesz?
Nie no, powinieneś mieć. Taki lag jest chwilowy. O, ale <laughs> jak ty wyglądasz nad tym morzem lawy.
Tak, tak.
<laughs>
Ja się zlewam, bo ja pomarańczowy jestem. Czekaj, o ile się...
Polak na waka... O, <laughs>
O, ty! A, nie! O, nie! Żegnaj, okrutny świecie! O mój Boże! Ej, ale to było straszne, jak to się nagle Nie, ja jestem w lawie! Ej! Ratuj! Ratuj!
Dobra, gdzie się teraz respisz?
Ratuj! To respię się kuźwa w lawie co chwilę.
Idę po ciebie! Misja ratunkowa.
To nie jest dobre. Niuch.
Idę, LJ-u, ratuję cię!
Nie, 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 kurde. Dobra, czekaj, dam radę, jak się tu zrespię.
Już jestem obok!
Czekaj, gdzie to, halo, gdzie się zrespię? Halo, lag, dobra.
Jest, dobra. Jesteś, żyjesz.
O, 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 o.
Zlagowało cię.
O, tak, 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 tak. Tak, ale mnie, o, jak mnie cofa w ogóle, ty, wow, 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 wow.
No dobra. U mnie stoisz w miejscu. No i patrz, i domek na koniec mamy, nie? Taki ładny, zbudowany.
Super, super, chodź się tu zamkniemy w ogóle, o, tak, tak, tu jest bezpiecznie, mamy drabinkę.
O, siema, dobra.
<laughs> Także dzięki serdeczne za oglądanie, moi drodzy. Zostawcie łapę, suba i tak dalej. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.
Bajo!